Dolina Kobylańska, miejsce niebezpieczne. A my w tym jakże niebezpiecznym miejscu idziemy się dzisiaj wspinać. Auto zostawiliśmy kilkaset metrów dalej na parkingu pod remizą w Kobylanach, a teraz kierujemy się w głąb doliny, pod skałę o nazwie Żabi Koń, gdzie będziemy robić pięcioplusową drogę szarża lekkiej brygady. Jesteśmy chyba w najładniejszym miejscu doliny. Tu mamy wspomnianego żabiego konia. Podejście pod skałę jeszcze kawałek tędy. No a sama droga idzie jakoś tak. Tu będą trzy wyciągi, być może trzy plus przeniesienie stanowiska, ale to wszystko zobaczymy na miejscu. A w każdym razie liczymy na fajne wspinanie o takich dla mnie umiarkowanych trudnościach. Tu wokoło mnóstwo innych skał, a podejście pod drogę jedną z licznych ścieżek, trochę kruchych, aczkolwiek nie szczególnie trudnych. Tak na dobrą sprawę to to nie będzie moja pierwsza droga na tej skale. Kiedyś na kanale był nawet film z przejścia dolnego trawersu, który idzie jakoś tak. To było cztery plus. Teraz podnosimy poziom o jedną cyferkę do góry, ale myślę, że jestem już na to jak najbardziej gotowy. W sumie to wybraliśmy chyba najbardziej stromy wariant podejścia. Tych ścieżek prowadzących pod drogę jest sporo, ale ta nasza była najkrótsza. Dotarliśmy pod drogę, szykujemy właśnie sprzęt. Mamy standardowy zestaw kilkunastu ekspresów, pętle, lina sześćdziesiąt metrów, choć taka na pewno nie jest aż tutaj potrzebna. Pierwszy wyciąg tą płytą. Trzeba się dostać gdzieś tam pod tą ryskę, założyć przy niej jakieś stanowisko. Niby na topo jest zaznaczone, że powinno być, ale nie wiem, czy go zastaniemy. Później przenieść stanowisko przez jaskinię, co będzie dość ciekawe. Następnie przewspinać jeden łatwy wyciąg. No i kruk z drogi jest na końcu, na wyciągu za pięć plus. Wzięliśmy też radio, bo niby dzisiaj nie wieje, wyciągi nie są długie, ale takie rzeczy to i tak lepiej mieć niż nie mieć. No, to właściwie jesteśmy gotowi. Karola pójdzie bez plecaka. Ja sobie plecak wezmę, bo no, traktuję to jako trening pod Tatry po prostu. Pierwszy wyciąg za pięć. I trudności chyba są głównie na początku. I tu już chyba po trudnościach wyciągu. Teraz przez krzaki, wyjście na jeszcze jedną półkę. Karola nie znalazła stanowiska, więc na topo chyba troszkę oszukali, ale zbudowała tam coś z ringów i pętli, więc zaraz ten wyciąg będzie można uznać za skończony. Karola ma auto, więc zostaje jej przeciągnąć resztę liny, której pewnie zostało z czterdzieści metrów. Ja tymczasem przebieram buty i niedługo będę szedł na drugiego. Okej, no to chyba kamera na dół.
I spróbujmy się wbić w tę ściankę. Okay. Pierwszy ekspres do zdjęcia. No taka mocna ta piąteczka nawet. No i tam mamy łatwiejszą końcówkę. Trochę tu krucho.
Właśnie dlatego kamyczek poleciał.
O, no dokładnie o tych ringach mówiłem. I jesteśmy przy jaskini, więc teraz muszę zrobić przeniesienie stanowiska. I wiesz co, chyba się nawet tu nie będę wpinał.
Ale ja cię złapię mimo wszystko.
Tak, tak. Daj ze dwa ekspresy jeszcze.
Jeszcze raz.
Chociaż wątpię, że się przydadzą. Dobra, idę.
Okej, teraz to wszystko. Możesz.
Jest dobrze. Ciężko to nazwać wyciągiem, ale gdzieś tu powinno być stanowisko.
Może też nie będzie.
Może też nie będzie. Czekaj, bo to jest chyba tu? Patrz, tu w ogóle jest jakaś droga. Tu nie ma nic. Znaczy to jest teren trójkowy, to się zgadzam.
To może to.
Ale nie ma tu asekuracji przy nim. Natomiast asekuracja jest tutaj. I ja chyba pójdę tu. Dobra, to przeszedłszy pięć metrów przez jaskinię, idę tu do góry.
A słuchaj, może ja tam faktycznie przejdę.
Nie, nie trzeba. Ale jak ja przez to przejdę?
Zwinął się pomiędzy.
<laughs>
Aż zerknę. Ale śliskie chyba.
Nie, nie jest śliskie, jest kruche. Ale to jest prosty teren. O, tu do góry teraz.
Ale to wygląda w sumie jak teren trójkowy.
Ale co?
Wygląda w sumie jak trójkowy teren.
No może być. Uff. Jestem. No. Fajna, oryginalna droga. Wepnę się tu. Chyba tędy będzie najlepiej. Ale tu jest krucho, ludzie. Ale dobra. Wyszedłem. I kolejne stanowisko tu. Ekspres na pół. Do ekspresa taśma. Taśma na krzyż. I mamy stanowisko samonastawne. Teraz do niego Wyblinka. I można rzucać komendę. Karola, mam auto. Przez takie krzaki się wychodziło, choć właściwie bardziej tędy, po tej skałce, ale mimo wszystko <laughs> dość ciekawy wyciąg. Tak zwany parch. Siemano, jak tam droga?
E, no uwielbiam takie.
Lubimy parchy?
Lubimy kominy.
Dobra, to jest drugi wyciąg za nami. A jeśli chodzi o ostatni wyciąg, no to to jest to wybrzuszenie za pięć plus. Nie jest długie, cztery, pięć, sześć wpinek pewnie. No ale mimo wszystko tam jest właśnie główna trudność drogi. To co, łapiesz mnie?
Łapiecie.
Ja się muszę wbić tu.
Aha, tam na prawo.
Tak, tu. Tu, tu.
Według topo to ta droga idzie prosto cały czas.
Nie. To jest najbardziej prawa linia przecież.
O, to jest ciekawe, takie przewieszone lekko.
Tak, tak.
Masz na prawe, prawą nogę taką dziurę.
Wiem. Widzę ją. Aha. Okej. Tu. Świetne.
Sapanie chyba nie takie proste.
Co?
Po sapaniu będziesz tu
Nie, sapanie mówi o tym, że to jest niebanalne, ale też nic szczególnie trudnego. Ale wiesz co, z plecakiem bym się tu czuł mniej pewnie. Tylko tu już nie ma wpinek. Dobra, mam stanowisko już. Trzeci wyciąg zdecydowanie najtrudniejszy, ale i muszę przyznać, że najfajniejszy. Są dobre chwyty, stopnie też przyzwoite, no tyle, że trzeba trochę poszukać, no i jest się przez pewien czas w przewieszeniu. To jest w sumie fajnie, bo można usiąść. Za mną jest krzyż. Jak Karola skończy, to tam jeszcze podejdę, pokażę wam widoki. Ale póki co ją tu muszę przeasekurować. A to miejsce, w które teraz kieruję kamerę, to jest zjazd ze szczytu. Dosłownie sześć siedem metrów. I potem już się schodzi, ale to pewnie zobaczycie za chwilę. O, widzę niebieski kask i czerwoną bluzkę. Czyli chyba po trudnościach.
Chyba tak.
Jak się podobał ten wyciąg?
A ten był taki twardy, ta przewieszka to mnie tak zmęczyła.
No ale wzięłaś mój plecak. Bez tego bym nie przeszedł. To się wepnij.
No i właściwie po robocie. Tu się na chwilę rozwiążę, pochodzę sobie po szczycie. No więc tu mamy krzyż. Do krzyża można sobie podejść. Naprawdę piękny punkt widokowy na dolinę. Tam widać inne wspinające się zespoły. Choć teraz jest środek tygodnia, więc w sumie nie ma ich dużo. Często bywa tak, że tam są jakieś namioty rozbite, dziesiątki ludzi, ogniska. Tak w sumie to, to jest moja ulubiona miejscówka w Kobylańskiej. Nie da się tu wejść tak typowo turystycznie. Trzeba się co najmniej przewspinać tym trójkowym zacięciem. No okej, to co? Chyba do zjazdu.
Chyba tak.
To jest zawsze taki nieprzyjemny początek. No, to zjechany. Lina wolna. Zrzuć resztę i możesz się zbierać stamtąd. W sumie fajna droga, bo ona jest dość nowa. Ma może parę pojedynczych lat, dzięki czemu ta skała nie jest jakoś szczególnie śliska. Tyle, że coś za coś. Nie jest ślisko, to jest trochę krucho, co widzieliście szczególnie na drugim wyciągu. Lina ściągnięta, buty przebrane.
O, te buty wziąłem.
No oczywiście, że wziąłem buty. Przecież wiem, co mnie tu czeka. No i teraz schodzimy tą oto krótką, ale miejscami stromą leśną ścieżką. Tu jeszcze ok. Najgorzej jest tam. No i tutaj można sobie usiąść. Te buty też do biegania po asfalcie, więc niekoniecznie mają najlepszą podeszwę na takie zabawy. Ale najgorsze już za mną. Reszta całkiem spoko. No, to zejście skończone. A co za tym idzie, cały projekt tej drogi zamknięty. No i dla mnie to był kolejny z wielowyciągowych jurajskich projektów przewidzianych na ten sezon. Mam nadzieję, że nie ostatni udany. A w tym filmie, jak się pewnie domyślacie, tyle. Więc dziękuję za uwagę. Cześć!